Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj premiera zdrapki Neonowy bonus siedem za dyszku. Ja sobie wybrałem dwie sztuki z numerem czternastym i ósmym i zobaczymy. Więcej nie ma co, jak coś ma być, to będzie. Nie ma co szaleć. I do tego krzyżówka X X L z numerem trzynastym. Na razie nic tu się nie utworzyło. No więc zaczniemy sobie od tego bonusa. No i aha, jeszcze muszę tu przecież powiedzieć, o co chodzi. Szukamy worka i siódemki. Worek normalnie, siódemka razy dwa. Wygrane dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, sto, pięćset. Reszty nie czytam. Także zobaczymy, co się tu urodzi. No to szukamy worka lub siódemki. Zaczniemy od numeru czternastego. I taka szybka zdrapka, kapelusik. My musimy mieć worek. Wczoraj wreszcie popadało, bo już było tak sucho, że nie pytać. Dobrze, że to jeszcze to wszystko bokiem tak poszło, ale tu tak nas trochę zahaczyło i, i coś trochę po, pokropiło, chociaż jeszcze by mogło popadać. No ale ważne, że coś spadło. I co my tu mamy? Na razie nic. No i też na niczym skończyliśmy. Nie tu. Mamy M L, czyli czternastka jest pusta. Jedziemy z ósemką. Zobaczymy ósemkę. Na razie worka ani siódemki nie uwidzieć. No i co? Hmm. Same symbole inne. Nie będę tu ich przedstawiał. Każdy widzi. Dzwonek, kapelusz, kurczę. I, i ostatnia szansa, no niestety jesteśmy na zero. G L C L znaczy się. Dobra. Czyli premiera za, zaliczona. No nowe siedem nic nie dało. dwadzieścia wydane, dwadzieścia przegrane. No chyba mam złą pasę, się zaczyna znowu.
Ale tak to jest właśnie, tak. Raz wygrywa co pół chwilę, a raz się przegrywa co pół chwilę. I tak to wygląda. A. Muszę Keno wysłać. Kurczę. Wczoraj wysłałem multi multi. No, miałem sobie nagrać na i wrzucić na shorty, ale zapomniałem dzisiaj. Rano dałem Mikołajowi raz, dwa, skasował i nie zdążyłem. Ale miałem piętnaście złotych w multi multi. Trafiłem plusa z jedną liczbą, było piętnaście złotych. No. Za dzisiaj wysłałem znowu multi multi na dwa losowania z plusem za dyszkę. Zobaczymy, co będzie dzisiaj. Tu mamy literkę A. I T A. Co? Nic nam tu nie daje, ani jedno słowo się jeszcze nie ułożyło nigdzie. Więc tak nie za ciekawie, chyba że będzie nas trzymać do końca. Hmm. Trochę tego A jest, no ale innych brak. Wszystko, wszystko, ok. No to lecimy dalej. Literka K, K. Tu mamy Krezus, faks, kebab, Nikę, ale no nie chce się nic utworzyć. K. I gdzie tu jeszcze jest? Hmm. Skok. Skok na bungee. Jest pierwsze słowo, coś nieprawdopodobnego. Zrobimy tu oka. Oka wyszło pierwsze słowo. Literka G. I co mamy w G? Pierwszej nie widzę. Drugiej nie widzę. Nie jest tu. Mamy słowo Iga, I w ostatniej, tu jeszcze A było. G, tu mamy G. I to na tyle. I ostatnie trzy litereczki. Literka D, <clears throat> która tu nic <clears throat> nie wnosi. No nie ma nic. A tutaj O było jeszcze. D. Tu jeszcze D, ale hmm. R. R. W pierwszej. Wszędzie te N brakuje. Pierwsze słowo. Kra. Hmm. Kram. Drugie słowo. I więcej nic nie ma. I co będzie teraz? B czy nie? Jest B. Tak też myślałem. Kebab. To jest drugie słowo i na tym zakończymy imprezę. W pierwszej, oczywiście, że tak. W drugiej B, B, B.
Dzień dobry.
No, dzień dobry pani.
Ale tu dzisiaj ciemno.
No bo tak musi być, bo mi odbija.
Odbija ci?
Widzisz? No, no, szajba.
Woda sodowa? Aha.
<laughs> Oka, Bóg i co? I nic. Po dwa słowa wszędzie, nie? Jest kiszka. I po ptasznikach mamy. Kram, iga, Bóg.
I oka? No.
Oka, czy gdzie tam było to?
Tutaj.
No, oka i to jest wszystko. Niestety. I w, pier i w pierwszej tak samo kebab i kra.
No niestety. Lotto swoje cały czas zarabia.
U. Byś musiała ty zakupić.
Może dzisiaj znajdę czas.
U, B. No niestety, ale Premiera dzisiaj zdrapki katastrofa.
A to jest ten, ta nowość, tak?
Tak, do kitu.
No, no. Jak się to drapie, ten, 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 ta nowość?
Co, jak się drapie?
No, jaki jest papier użyty?
Dobry. To się dobrze drapie, no ale...
No, takich bym nie wybrała numerów, ale dobra.
No wiem, że ty byś takich nie wybrała, ale ja sobie taki dzisiaj wybrałem.
No dobrze.
A ty jakie byś wybrała? To dzisiaj wybierz tak.
Dobrze.
<laughs> To mo- może nagramy wieczorem film na jutro będzie.
To naj... to może. Dobrze.
Czy ma zakupić Basia i, i nagrać filmik? Piszcie.
Mhm.
Czy ma wystąpić? <laughs> Jako sponsor, sponsor nie reprezentacji, tylko mnie.
Głosowo. <laughs> Sponsor programu.
Zasponsorujesz mnie. No. Dobra.
Jednego odcinka. Sponsor jednego odcinka.
Tak, sponsor jednego odcinka dzisiaj wieczorem nagramy. Ok. No dobra. trzydzieści złotych wydane, trzydzieści przerąbane.
Mhm. Wczoraj było czterdzieści wydane, czterdzieści przerąbane.
czterdzieści przerąbane, czyli jadę drugi raz zero, widzisz? No. Tak, aby multi multi mówię, to wczoraj piętnaście złotych, a reszta pięć złotych zarobiło, dzisiaj wysłałem, to zobaczymy może.
Ale to jutro będzie lepiej. Żyjmy takim przekonaniem.
Tak, dobra. No to co, dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, lajki i widzimy się jutro prawdopodobnie z odcinkiem z Basią, która zasponsoruje odcinek, nie wiem co kupi. Zobaczymy i co wybierze.
No.
Jak Basia wybiera, to zawsze coś tam wpada.
Zobaczymy.
Dobra.
Ja życzę miłego dnia, a tym, co kupują i sponsorują lotto, powodzenia.
No, wszystkim powodzenia na tej,
Na tym, na tym właśnie, na tej nowości.
na tej nowości, bo ja niestety kiszka. <laughs> Zmielona.
Niestety. I tak bywa. No i tak bywa.
<laughs> Dobra, lecimy dalej, nie?
No tak.
Załatwiać i te inne sprawy tam i póki dzieci jeszcze w szkole, czas pobiegać, pozałatwiać. Dobra, trzymajcie się, do następnego. Cześć.
Cześć.